Moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiejszy dzień zaczynamy od flagi. Dzisiaj jest 11 listopada, święto nasze ogólnonarodowe. Mam tutaj takie dwie dziureczki na flagę, więc ją przywieszę. Słuchajcie, bądźmy Polakami, bądźmy solidarni i szanujmy się nawzajem. Tego wam wszystkim, kochani, życzę. Szanujmy drugiego człowieka, nie poniżajmy się nawzajem i szanujmy się. To jest najważniejsze, kochani, no bo wiecie, tyle dobrego zrobiliśmy dla tych Ukraińców, ale dla siebie Polaków jesteśmy bardzo nienawistni i bardzo roszczeniowi. Asio, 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 asio. Także wiadomo, szanujmy wszystkich, ale przede wszystkim siebie nawzajem, bo jesteśmy jednym wielkim narodem w ogromnym, przepięknym kraju. Tego wam życzę, tego dzisiejszego pięknego dnia, 11 listopada.
Dobra, garki zaraz sobie poukładam. Maselniczka. Zaraz jak wyschnie, włożymy świeże masełko. Plastikowa, nie mam szklanej, ale taka też może być. Tutaj termosik dla Ady też już prawie wysechł, więc schowamy. Adzie zrobiłam z dwóch pomarańczy sok, wycisnęłam go za pomocą tej wyciskarki z Biedronki, naprawdę świetna, mimo że trzeba to robić ręcznie. Jak już porządek, to i kwasek cytrynowy wrzucę sobie za chwilę kwasek do wody gorącej. Troszkę postoi. O matko, nie mogę otworzyć zębami. I się odkamieni. O tak. Zobaczcie, ile jest kamienia w środku. Zobaczcie, jak działa. Zamykamy. Zaraz zobaczycie, jak tutaj te wszystkie nieczystości schodzą fajnie za pomocą kwasku. Zobaczcie, to wszystko odpada. Cały kamień schodzi. Świetny jest kwasek cytrynowy, no i wiadomo, bezpieczny. Jeszcze taka odrobina garów, umyję jeszcze indukcję i nagle światło zaświeciło, w sensie, że słońce i widzę, że zobaczcie, ile plam jest na okapie. O, teraz widać. Adusia wypiła sok. Wypiłaś? No i
Daj mi teraz samej pomarańczy.
samej pomarańcze. Dobra, to leć, córciu, na razie. Mama jeszcze chwilę ogarnie i zaraz ci przygotuję tą pomarańczę. Boże, jakie to brudne, jakie to brudne. No i ta indukcja, zobaczcie, też pod światło, jak widać, jaka jest brudna. Co ty robisz? Jakiś taniec? Wygibaniec? Ta maselniczka w ogóle to była dostępna na namiocie Biedronki za grosiki. I tutaj masełko, proszę bardzo, jak pięknie się mieści. Zamykamy i chowamy do lodówki. Gotuję właśnie ten czajnik z kwaskiem cytrynowym po raz drugi. Widzę, że pięknie mi to wszystko popuszczało. Jeszcze tam powycierałam na wierzchu. Zaraz Wam pokażę efekty działania kwasku, ale chcę Wam pokazać, zobaczcie, jak mi spuchła ta łopatka. O, tu widać, zobaczcie, jak spuchła łopatka. Ona była do naleśników. Nie wiem, co takie bąble powstały, od czego, czy od gorąca, czy ona już naprawdę jest stara i zdezelowana. No nie nadaje się do niczego, no tylko do wyrzucenia. A taką łopatkę muszę mieć, bo ja naleśniki przewracam właśnie taką łopatką. Nie widziałam ostatnio ani w Biedronce, ani nigdzie takich łopatek. Nawet patrzyłam ostatnio w wafelku na tym stoisku z przyborami kuchennymi też nie było, były tylko metalowe. A metalowych nie chcę, bo mi rysują te patelnie teflonowe do naleśników i za chwilę będę musiała znowu wymienić. Zobaczcie mój piękny czajnik, jaki czyściutki i domyty, domyty, kochani. Będzie sama radość pić herbatę, kawę, czy ewentualnie cappuccinko, czy cokolwiek. Zobaczcie.
No i jak? No i jak czajniczku. Zobaczcie, tutaj troszeczkę doszorowałam ręcznie ścierką z kwaskiem, a w środku pływa koszyczek. Specjalnie go wrzuciłam, żeby się odkamienił. I brzegi, zobaczcie, czarne, nie ma żadnego białego nalotu. Samo dno tam wymaga jeszcze odrobiny interwencji, także może po prostu na noc troszeczkę mniej wody, żeby tylko, wiecie, na dnie było tyle. Kwasek cytrynowy zagotować i zostawić na noc i na pewno puści. Od razu wylewam, bo przecież ktoś sobie zrobi kawę, herbatę i będą jaja.
No co to ma być?
Uff, jakie gorące. O, wracamy. Zobaczcie, jeszcze odrobina na dnie, ale boczki całkiem fajnie puściło. Wypłukamy z tego kwasku, a wiecie, kwasek nie jest jakoś szkodliwy, więc choćby nawet się ktoś łyka napił kawy czy herbaty, to się nic nie dzieje, nic nie dzieje. Nieraz mi się zdarzyło i żyję. Okej, dobra. A teraz słuchajcie, pogląd i informacja dla wszystkich, kochani, którzy myślą, że jajka domowe to są takie śliczne jak w sklepie. No niestety, czasem się przyniesie, słuchajcie, czyściutkie, ale czasem to wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Wszystko trzeba myć, udeptane jajeczka, jest błoto, więc te kury brudzą, słuchajcie, jajka i ja je muszę wszystkie szorować i dopiero do wytłaczanki. Także myjemy jajca. A tutaj ścierka zamoczona octem. Chcę, żeby mi się odkamieniło, Boże, bateria odkamieniła. Wszystkie ścierki, które używam do mycia, oczywiście odkładam. Mam tu taką starą gąbkę. Delikatnie puszczam taką letnią wodę, nie ciepłą, żeby tym jajkom nie zaszkodzić i szorujemy. W miarę delikatnie, żeby się nie uszkodziły jajka. Opłukujemy, rozkładam sobie ręcznik i działamy dalej. I ostatnie.
Tak. Trochę wyszorowałam wcześniej taką szmatką, słuchajcie, z takim detergentem. Teraz tylko płyn do szyb i mam nadzieję, że ten okap będzie czysty. O matko, coś mi się tu włączyło. Na początku nie byłam z niego zadowolona, ale w sumie jest ok. Wiecie, co Wam jeszcze pokażę, jak już jesteśmy przy porządkach? Kupiłam kiedyś ten segment, emulsja woskowa do pielęgnacji mebli, uniwersalna, czyści, pielęgnuje, nabłyszcza i ja go stosuję do wszystkiego, w sensie do tych mebli takich drewnianych, no oczywiście nie tych białych połyskowych, ale wszystko, co ma kolor brązu, ona jest biała w środku, także bez problemu, ale bardzo ładnie nabłyszcza i tak jakby niweluje trochę te wszystkie zadrapania, jakieś rysy. Także w miarę spoko, najczęściej go stosuję do tego mojego nieszczęsnego, ciemnego stołu, którego Ada systematycznie załatwia co chwilę coś. Słuchajcie, zmniejszę Wam, żebyście widzieli co chwilę coś. Już ostatnio nawet były pisaki i te pisaki mi nie zeszły. Także są takie ciemne plamy. Nie wiem, co ja w przyszłości z tym stołem zrobię, bo on jest naprawdę bardzo solidny, bardzo ciężki, grube ma nogi, podstawa jest bardzo stabilna. No i jest bardzo duży, także jak jest potrzeba ugościć co, córuńku?
Gdzie jest moja pomarańcza?
Zaraz ci obiorę, córuniu, zaraz, mam tylko dwie ręce, kochanie, poczekaj momencik. To ja, ten stół jest idealny, słuchajcie, spokojnie takie 15-16 osób ugości się przy stole, jeszcze z dużym luzem. Jakieś okruchy zaraz będziemy zresztą zamiatać i myć podłogę.
A mogę ja ci to wyrywa?
Nie, lepiej, córciu, nie, wezmę się, przeważnie biorę szmatkę, ale dzisiaj wezmę ręcznik papierowy i pięknie, słuchajcie, czyści, tak domywa go i nabłyszcza, wygląda prawie jak nowy, no nowy nie będzie, więc możesz mi umyć tam, córciu, to okno, te drzwi balkonowe, wiesz?
A mogę ci wytrzymać? No.
Ale tylko od wewnątrz, żebyś mi się tu nie zaziębiła, córuńku, dobrze?
Dobra. I przepięknie pachnie.
Mama.
Takimi, wiecie, takim prądem, tą emulsją do pielęgnacji mebli.
Mama. Mama. Mama, a tak w ogóle to gdzie jest to?
Słucham. Ta ściągaczka?
No
Nie wiem, kochanie, nie wiem, co ściągaczki dzisiaj nie. Po prostu ręcznik papierowy, płyn do szyb i ręka i wio. Bardzo ładnie na dworze byłam puścić kurki.
Jak?
Sympatycznie jest cieplutko w miarę, jak na listopad. I dzisiaj Grześka nie ma, wiecie, mimo że jest święto, to oni pracują, to znaczy jakieś tam nadgodziny robi po prostu u siebie w pracy.
To.
O matko, coś mi się tu przypamiętało. Nie wiem, plastelina czy co? A to co to jest? Już nawet klej na gorąco jest na stole. Okej, nie. 11, nie Boże, pół do pierwszej. Biorę się szybko za tą zupę ziemniaczaną z Thermomixa, gotuję budyń, bo mi nic ta praca nie odchodzi, zajęłam się sprzątaniem, a miałam robić coś innego, kochani. Dobrze, stawiamy moją piękną.
Mama, ale mi nie jest potrzebna ta ściągaczka. A wiesz, gdzie jest ta ręczna?
Dasz radę rękami. Która ręczna?
No ta.
Wiesz co, ta ręczna to nie wiem, ale może jest tutaj, wiesz? Tu gdzie?
No to zobacz.
Za chwilę tą dynię to już muszę przebrać, rozebrać i zamrozić, bo nam się kończy sezon halloweenowy, prawda? A zaczyna nam się sezon świąteczny. Wszędzie w sklepach jest mnóstwo pięknych rzeczy. Tylko kuszą oczami, żeby brać. A tu wiecie, wszystko drogie. No, zobaczymy.
Mama, no zobacz, czy to jest.
Co jest, kochanie? Zaraz sobie przestawię Was tutaj bliżej, wsypiemy coś do pojemniczków.
No ta ściągaczka. Mama, to ty już umyjesz.
Zobaczcie, jak ładnie błyszczy, mimo że jest stary, ale jeszcze jary. Kupiłam wczoraj sticksy.
Mama, to ty już tam umyjesz.
Dobrze, kupiłam sticksy solone i paprykowe. Miałam wczoraj na szejku, także było sporo taniej. A taka przekąska, wiecie. Usiąść chwilę, porozmawiać, to zawsze coś tam się przeskubie. Tutaj jeszcze może jakieś cukieraski. Zaraz coś znajdziemy. Mam cukierki halloweenowe, także też się nadadzą. Nawet jest trąbka od urodzin, urodzinowa, nie od urodzin. Boże, jak ja składam te słowa. Kochani, miks cukierkowy. Proszę bardzo. Kto ma na co ochotę, na słodko, na słono. Dobra. I stół mam gotowy, biorę się za podłogę.
Dziś na obiadek zupa ziemniaczana. Zobaczcie, jak świetnie wygląda ta zupa. I jak wygląda, tak smakuje. Jest obłędnie pyszna. Także jeśli macie Thermomixa, to serdecznie Wam ją polecam. Naprawdę warto, o Boże, coś mi skaka. Naprawdę warto się o nią pokusić. Boże, zobaczcie, jakaś moja kura zbliża się do mojego ogródka. Muszę szybko pędzić i ją przegonić, no bo za chwilę mi znowu wygrzebie te wszystkie, wiecie, kory i no i co? I będę znowu grabić, bez sensu. Dobra, biorę się za tą kurę. Wisi, powiewa na słabiutkim wietrze, ale rusza się. Widzę, że u sąsiada też jest i u sąsiadki też jest. Także jesteśmy solidarni z naszą piękną ojczyzną. Dobra, idę do domu, bo zimno.